Znajdujemy się na instalacji PDH, gdzie 9 lipca zamontowano praktycznie kompletny węzeł do oczyszczania wodoru. Wodór będzie oczyszczany metodą adsorpcji zmiennociśnieniowej. W ramach prowadzonego procesu odwodornienia propanu w wyniku reakcji powstaje propylen i wodór, który jest niejako produktem ubocznym reakcji odwodornienia propanu. Wodór oddzielany będzie w systemie separacji niskotemperaturowej, lecz przed podaniem na instalację PSA będzie musiał zwiększyć swoje ciśnienie do ciśnienia przekraczającego 30 barów. Zwiększenie ciśnienia będzie możliwe dzięki zamontowaniu na instalacji sprężarki tłokowej, jednej z większych tego typu sprężarek w Polsce. Moc zainstalowana tej sprężarki to ponad 5 MW, a masa całego agregatu będzie wynosiła blisko 140 ton. Otrzymany wodór wykorzystywany będzie na potrzeby wewnętrzne instalacji PDH, jak również przesyłany do instalacji PP oraz do istniejącej instalacji syntezy amoniaku na terenie zakładu produkcyjnego Grupy Azoty Police. Generalnie węzeł ten jest niezbędny do efektywnego zagospodarowania wodoru powstałego w reakcji. Także można powiedzieć, że w ramach procesu odwodornienia propanu nic się nie marnuje.